Zawsze miło stać w tym miejscu i spoglądając na salę przypomnieć sobie o tym, że w tych budynkach w przeszłości tworzono przesłanie pod mądrą myśl polityczną Rzeczpospolitej wypowiedzianą piękną polszczyzną. W przedmiocie, który brzmi jakże ładnie, mowa polska i mistrz mowy polskiej, chodzić może i jurorzy sami o tym wiedzą najlepiej o różne kryteria, a dla przeciętnego człowieka, takiego jak ja, chodzi o powiązanie dwóch rzeczy. Sedna z formą. Każdą dobrą wypowiedź w języku polskim poprzedza myślenie, oby dobre etycznie i dobre formalnie. Dopiero potem słowa mogą myśl tę okrasić i należycie oddać, wypuścić w eter. Jesteśmy wszyscy skonfrontowani z kumulacją słów nowych, które w języku polskim powstają i które wymuszane są częściowo przez technologię, co bardzo słusznie odnotowała w jednym ze swych ostatnich wierszy Wisława Szymborska, pisząc w wierszu Nieczytanie: żyjemy wprawdzie dłużej, ale mniej dokładnie i krótszymi zdaniami. Te zdania to dzisiaj Twittery, kilka słówek es em esu, podczas kiedy za naszymi plecami pozostaje jakże piękny zbiór wypowiedzianych tekstów. Przypomnę, w tym roku obchodzić mamy, obchodzimy rok Skargi, wielkiego kaznodziei, ale jednocześnie myśliciela politycznego Polski, który przestrzegał przed zagrożeniami, ale czynił to piękną polszczyzną. Dzisiaj konfrontowani jesteśmy z czymś podobnym, z takim samym wyzwaniem, przed którym stali od starożytności ludzie, czy ważniejszy obraz, czy ramy do niego. Jedno i drugie. Zawsze obraz pierwszy, ale bez ram nie będzie błyszczał, same ramy zaś bez obrazu nic nie znaczą. Stąd też chciałbym, kończąc swoje podziękowanie kapitule, że zechciała mnie wytypować, przypomnieć motto Stanisława Jana Leca do jego cudownych myśli nieuczesanych, arcydzieła dwudziestego wieku, precyzji słowa. Streszczajmy się, świat jest przeludniony słowami.